Tam się lała po prostu krew. Nagle we Francji łapie bestsellera, we Włoszech zajmuje bardzo wysokie pozycje w swoich kategoriach, w Hiszpanii również wpada co jakiś czas bestseller. I czy naprawdę uważamy, że Amazon w Europie jest dopiero w fazie raczkowania? Wszyscy lgną na rynek Stanów Zjednoczonych. Włosi, Hiszpanie i Holendrzy nie będą wydawali na rynku polskim, bo nie znają polskiego? Czy tutaj do tego trzeba jakiś komentarz? Nie skreślajcie niszy. Gdzie by tu można było zacząć? Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, gdzie tak naprawdę warto by było zacząć swoją przygodę z Amazonem K D P, a ściślej rzecz ujmując, na którym z rynków, bo rynków, jak wiemy, dostępnych mamy mnóstwo i zazwyczaj skupiamy się na tym największym, ponieważ jest to jakby naturalne, że chcemy dołączyć do największego rynku, chcemy zbierać największe plony, chcemy mieć największe żniwa. Natomiast czy tak zawsze się dzieje? Powiedziałbym, że raczej nie. Wszyscy lgną na rynek Stanów Zjednoczonych, dlatego że oczywistą oczywistością jest to, że jest to rynek największy, jest to rynek rodzimy Amazona, jest to rynek, gdzie mamy prawie sto, sto milionów ludzi, ale jednocześnie to oznacza, że jest to też rynek najbardziej konkurencyjny, jest to też rynek najdroższy, jeśli chodzi o wypozycjonowanie naszej książki dzięki reklamie P P C. Tutaj się naprawdę nie ma czemu dziwić, tutaj, y, nie ma z czym dyskutować. U S A zawsze będzie rynkiem, w którym będzie najdrożej wypozycjonować nasz produkt ze względu na największą konkurencję. Oczywiście mamy też rynek w Kanadzie, mamy rynek w Japonii na przykład, mamy Australię i to też są bardzo, bardzo bogate rynki. Ale czy nie warto by było, moi drodzy, rozejrzeć się po własnym podwórku? Czy naprawdę uważamy, że Amazon w Europie jest dopiero w fazie raczkowania? Otóż powiem Wam, nie, absolutnie nie. I tutaj biorąc pod uwagę ogólnie sprzedaż na Amazonie, ogólnie platformy Amazona i konkurencyjność tej platformy na różnych rynkach, to śmiało mogę powiedzieć, że tutaj na naszym podwórku, na podwórku europejskim możemy zarabiać równie dobre pieniądze jak na rynku w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze parę lat temu w Europie królował rynek Wielkiej Brytanii. Był to największy rynek w Europie, natomiast teraz zaczęły go mocno wypierać Niemcy. Nie wiem, czy tutaj Brexit miał coś wspólnego z tym, czy przyczynił się do tego wyparcia i do przeniesienia jakby większego potencjału zainteresowania klientów na rynek niemiecki, natomiast jest on w tym momencie największym rynkiem w Europie i tutaj sprzedaje się najwięcej produktów, jeśli chodzi o stary kontynent. Natomiast nie ujmując oczywiście w dalszym ciągu rynkowi w Wielkiej Brytanii i pozostałym rynkom, które są okrutnie niedoceniane, jeśli chodzi o sprzedaż na K D P czy na Amazonie F B A. Te rynki to Hiszpania, Francja i Włochy. Teraz jeszcze doszła nam Holandia.
ostatnimi czasy. Tam zauważcie, że będą dużo, dużo tańsze reklamy, ze względu na to, że jest mniejsza konkurencja, więc te reklamy automatycznie będą dużo tańsze. Tutaj pewnie możecie sobie pomyśleć, że przecież no, jak ja mam publikować we Francji, skoro ja ledwo znam parę słów po angielsku, a francuskiego coś tam liznąłeś, czy liznęłaś. Otóż, moi drodzy, to nie jest tak, że wy musicie tutaj znać język. Jeżeli znacie kilka słów po angielsku, to jest to taka sama znajomość praktycznie jak nieznajomość języka francuskiego. W przypadku produktów wysokiej treści, z wysoką treścią, czyli high content, jakieś poradniki, książki, które zawierają wiedzę ekspercką, na przykład e-booki o, nie wiem, odchudzaniu, e-booki o zdrowym żywieniu, e-booki o tresurze psa i tym podobne rzeczy, gdzie trzeba powziąć jakby wiedzę ekspercką, czy trzeba w ogóle mieć taką wiedzę, żeby za takiego e-booka się wziąć, jeżeli oczywiście wykonujemy go we własnym zakresie i piszemy to sami. Natomiast pamiętajcie, że nie musicie znać języka francuskiego, żeby zlecić napisanie książki właśnie po francusku. Niemniej nie o high content tutaj będziemy opierać ten materiał, dlatego że większość z nas, większość wydawców na K D P nie wydaje książek high content, wydajemy raczej książki low no content, czyli książki, które zawierają raczej mało tej treści, więc tych treści tam do przetłumaczenia, nawet jeżeli nie znasz języka angielskiego, jest naprawdę niewiele i poradzisz sobie z tym, wykorzystując choćby Grammarly czy Google Tłumacz, układając proste zdania, proste sformułowania w Google Tłumaczu sobie całkiem sprawnie z tym poradzi. Oczywiście później zalecam, żeby takie, mm, takie teksty przetłumaczone przez translator, czy nawet samodzielnie gdzieś tam przez Grammarly, dać jeszcze po prostu do weryfikacji komuś, kto ten język od Ciebie zna lepiej. I tutaj też nie musisz takiej osoby wcale znać. Możesz taką, taką usługę zlecić sobie na Fiverr, gdzie po prostu native speaker pokaże Ci błędy, które popełniłeś przy tłumaczeniu i Ci te błędy poprawi za małe pieniądze. Więc to nie jest żadną barierą tutaj nieznajomość języka francuskiego, włoskiego, hiszpańskiego, żeby na tych rynkach wydawać. I w tym momencie chciałbym przytoczyć przykład właśnie swojego kursanta, który dziś dokładnie poinformował mnie o tym, że może pokrótce jego historia z produktem, który wydał, bardzo dobrym produktem, bardzo ciekawym, przemyślanym produktem i od początku wydawał mi się ten produkt naprawdę godny tego, żeby wydać go na K D P. Zaczęliśmy tutaj od rynku w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii. Próbowaliśmy ten produkt tam właśnie promować dzięki reklamie P P C i to była niesamowicie trudna batalia. Tam się lała po prostu krew. Nie mogliśmy w żaden sposób wypchać tego produktu wyżej w wynikach wyszukiwania, dlatego że konkurencja po prostu nas zjadała tutaj, jeśli chodzi o reklamy. Nie mogliśmy się pokazać na pierwszej stronie, a przepalać budżet no nie ma po prostu sensu, więc y, oczywiście była to nisza, jest to nisza bardzo konkurencyjna.
Ale konkurencyjna bardzo jest ona właśnie w Stanach Zjednoczonych i w Wielkiej Brytanii. I teraz Bogusz doszedł do wniosku, że warto spróbować właśnie na rynkach tutaj, na naszym podwórku, na rynku właśnie włoskim, na rynku hiszpańskim i na rynku francuskim. Moi drodzy, nie znając tego języka oczywiście. I co się okazało? Okazało się, że te rynki tak pięknie zaskoczyły, że książka, która w Stanach Zjednoczonych nie miała szans się sprzedać, czy w Wielkiej Brytanii, była ogromna bitwa o to, żeby w ogóle ją pokazać przed oczy klienta. Nagle we Francji łapie bestsellera, we Włoszech zajmuje bardzo wysokie pozycje w swoich kategoriach, w Hiszpanii również wpada co jakiś czas bestseller i też ma bardzo wysokie pozycje w swoich kategoriach. I to wszystko stało się tylko po zmianie fokusu. Czyli mamy produkt, wiemy, że ten produkt jest dobry, wiemy, że możemy na nim dużo zarobić, ale weszliśmy w tak konkurencyjną niszę, że nikt tego produktu nie jest w stanie zauważyć prócz nas samych. I teraz właśnie tak jak Bogusz należy pomyśleć, co należy zrobić, żeby jednak ktoś oprócz nas ten produkt zobaczył. I on przeniósł po prostu swój target na rynki europejskie i tutaj się rozgościł, tutaj zaczął reklamować i tutaj mu to zajebiście wyszło, dlatego że tak naprawdę na trzech rynkach zupełnie obcojęzycznych dla niego osiąga świetne rezultaty. To jest, moi drodzy, ten klucz, o którym ja zawsze mówię, żeby nie prowadzić poszukiwań niszy tylko i wyłącznie na jednym z rynków, dlatego że jak widzicie, tutaj to, co się w Stanach Zjednoczonych absolutnie nie chciało sprzedawać, na rynku francuskim osiąga łatkę bestsellera. Czy tutaj do tego trzeba jakiś komentarz? Nie skreślajcie niszy, jeżeli ona nie jest rentowna w waszym mniemaniu, po waszym researchu na jednym z rynków. Sprawdźcie tą niszę, przenieście ją jeden do jednego, nawet słowo w słowo w danym języku na inne rynki. Weźcie sobie tą frazę, którą wpisaliście, po której tą niszę znaleźliście, przetłumaczcie ją sobie po prostu w Google Tłumacz i wrzućcie ją na inne rynki, sprawdźcie, jakie tam są produkty, ile tam tych produktów jest i jak one sobie właśnie radzą. Tutaj nie ma żadnej filozofii, nie musicie znać języka, żeby sobie przetłumaczyć daną frazę i ją wklepać po prostu w wyszukiwarkę Amazona na innym rynku. Analizuje się te nisze dokładnie tak samo, tylko że masz do czynienia z innym językiem, a jeżeli nie znasz żadnego, to jaka dla Ciebie jest różnica, w którym ty języku będziesz analizował daną niszę. Co więcej, do analizy niszy nie potrzeba nam tak naprawdę znajomości liter, tylko cyfr, bo analizujemy zazwyczaj cyfry, czyli analizujemy to, jak się produkt sprzedaje, analizujemy to, ile mamy produktów konkurencyjnych w danej niszy pod danym słowem kluczowym, analizujemy, jakie, jaka jest ilość wyszukiwań danego słowa kluczowego, czyli jeżeli dane słowo kluczowe brzmi X, Y, Z, to mnie to nie interesuje, czy ono jest po francusku, czy po niemiecku, czy jest po włosku. Mnie interesuje to, czy to słowo jest chętnie wyszukiwane, jakie są produkty pod tym słowem kluczowym, czy to słowo kluczowe jest konkurencyjne w reklamowaniu się, czy nie, i czy produkty pod tym słowem kluczowym mają jakąś sprzedaż, mają jakiś ranking B S R, który by mnie osobiście zadowalał. I tak samo jest oczywiście ze sprawdzeniem znaków towarowych danego słowa kluczowego. Też nie musicie przecież znać znaczenia tego słowa. Wystarczy, że sobie wklepiecie to słowo w T M V na przykład, czy U S P T O, jeśli chodzi o rynek Stanów Zjednoczonych, więc znajomość języka tutaj absolutnie oczywiście pomaga, ale nie jest konieczna do tego, żeby radzić sobie z wydawaniem swoich produktów na rynkach europejskich. Tak samo będzie, kiedy Amazon K D P zawita do Polski i będzie możliwość już wydawania swoich produktów właśnie w języku polskim. Myślicie, że Niemcy, Francuzi, Amerykanie, Anglicy, Włosi, Hiszpanie i Holendrzy nie będą wydawali na rynku polskim, bo nie znają polskiego? Oczywiście, że będą. Z tym, że może my tutaj będziemy mieli taką przewagę, że tych książek po prostu nie będziemy musieli zlecać do tłumaczenia, więc oszczędzamy trochę, tutaj tniemy koszty. Natomiast oczywiście te wszystkie pozycje, ci wszyscy autorzy, którzy sobie świetnie radzą na takich rynkach jak Wielka Brytania, Niemcy, Francja, Włochy, Holandia i tak dalej, będą chcieli te swoje produkty, również ich dystrybucję rozszerzyć na polski rynek. Więc podsumowując, Ty jako osoba początkująca, jeżeli oglądasz ten materiał, polecam Ci rozejrzeć się, jeśli chodzi o szukanie niszy, polecam Ci przebadać tutaj rynki z naszego podwórka, zza naszej zachodniej granicy. Na rynku niemieckim możecie znaleźć świetne nisze, niskokonkurencyjne nisze, w których jeszcze jest dużo miejsca, aby publikować i jakiś kawałek z tego dużego tortu sobie dla siebie odkroić. Są to nieporównywalnie mniej konkurencyjne nisze niż nisza w Stanach Zjednoczonych, gdzie wszyscy tak naprawdę odruchowo, szukając niszy, robią to na Amazon kropka com. Więc tak jak mówię, naprawdę może nie ciągnijcie na siłę, nie lgnijcie na siłę ku Stanom Zjednoczonym i ku temu rynkowi, bo tam faktycznie ta konkurencja może Was po prostu zniechęcić do dalszego działania na Amazon K D P, gdyż Wasze produkty mogą być gdzieś tam wrzucone w otchłań Amazona i nigdy nie zostać zauważone przez potencjalnych klientów. Macie do wyboru Wielką Brytanię, Niemcy, Włochy, Francję, Hiszpanię, Holandię. Naprawdę potąd rynków, na których możecie sprzedawać swoje produkty. Więc naprawdę tutaj nie widzę konieczności walki na noże z ogromną konkurencją w Stanach Zjednoczonych. I co więcej, jestem przekonany o tym, że wydając produkt tutaj, na tych naszych mniejszych rynkach, szybciej zauważycie pierwszą sprzedaż i będziecie bardziej zmotywowani do tego, żeby działać dalej. Bogusz jest tego świetnym przykładem. Oczywiście serdecznie mu jeszcze raz tutaj gratuluję, jeżeli to ogląda. Trzymajcie się, moi drodzy. Życzę Wam sukcesów, udanego weekendu. Na razie, papa. Pa.